Witajcie ponownie.
No, there's a second rifle right behind ready to take you out.
Kilka osób prosiło mnie, albo przynajmniej jedna, żeby nagrać, jak wyglądają stanowiska na IEM-ie.
It's complete map control. Yeah, exactly. And that's one of the situations where it's favorable for CT to do such things because you lock down one side of the map, you can rotate the rest around, and Mirage is a map with really slow rotation, so it takes ages to get from one bomb site to the other.
W tej chwili przygotowujemy się do finału Counter-Strike Global Offensive. I zobaczcie teraz, ja zrobię odzoomowanie i zobaczcie, co się dzieje w katowickim Spodku. Uwaga, 3, 4.
So it's actually a really good move, and it's going to be interesting to see if they do that in this game.
To jest widownia w katowickim Spodku.
Exactly. Something that I really like also how the Swedes play on Mirage.
Ludzie, naprawdę jest tutaj po prostu ogrom.
We're not a huge fan of Mirage, but something they do is whenever they're down players, you'll watch them all push the extremities of the match, or of the map, I'm sorry.
Naprawdę, spójrzcie na to, jak to wygląda. A po prostu to jest rzesza ludzi.
So if they die middle, a guy will push B halls and A halls or A ramp at the same time and try to find a weakness and push into it.
Jak jechaliśmy dzisiaj autokarem na miejsce, to naprawdę stoi ogromna kolejka. Ludzie, żeby wejść tutaj na godzinie 12, stoją od 9.
Yeah. It's awesome. And a couple overarching storylines that we haven't really discussed.
To są po prostu 3 godziny stania. W tej chwili na zewnątrz pada deszcz.
A couple of these players have a long historic history of playing against each other.
Jest naprawdę rzesza ludzi, która chce obejrzeć finały.
I've often said that the greatest esports crowd I've ever seen was WCG 2009 Champion China.
Teraz czekam, tak jak mówiłem, na CS-a. Potem będzie, o ile pamiętam, StarCraft, zaś na wieczór wielki finał, czyli oczywiście League of Legends.
Going to see a Chinese event for the first time, like the fans lose their minds. It was about 10,000 people, I believe, in the audience.
Ja teraz idę, wspinam się troszkę w stronę...
Fnatic in the grand finals with Get Right and Forrest ends up taking on again with Taz and Neo.
O, jest kolega Andrzej. Dobry Andrzeju. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak, i jeszcze pokażę wam, co się dzieje nad nami.
Goes into multiple overtimes and again takes the win. So these guys are definitely rivals long before Counter-Strike Source was came out or Counter-Strike Go came out.
Tak to mniej więcej wygląda. Jest po prostu cały Spodek, który patrzy.
Like, it's amazing. To this day, it's still Karn's toughest loss.
Kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy patrzą na finały.
So there's a lot of rivalry, bad blood between these two guys.
Tu jest jedna drużyna, jeśli dobrze widzę, to jest Virtus.Pro, których znacie chociażby z czołgów.
And obviously that was when it was the Golden Five. And in speaking to Neo today, and Taz a little bit, basically,
Tutaj akurat ta dywizja Virtus.Pro jest ekipą polską.
about a year and a half ago, the Golden Five was not gelling.
Tutaj z tego co wiem gra Neo, jeden z lepszych graczy Counter-Strike'a.
It just, in this version of the game, it just wasn't clicking anymore.
Tam z kolei nie widzę szyldu, ale jest ekipa szwedzka, jeśli dobrze widzę flagę.
And Taz and Neo had to decide, go on with our lives. Are we done with Counter-Strike? Or do we have a serious roster decision?
Także oni siedzą mniej więcej tam, więc zobaczcie, tutaj jest strefa Szwedów, tu jest chyba podium, a tutaj jest strefa polska i tak to nieco wygląda.
And you know when you play with your buddies and your friends for so long, that's a debate you have. Do I keep playing or do we have to start looking at replacing rosters? And they decided, you know what? The Golden Five has to become a Golden Three. We're going to bring some fresh blood in. And obviously, Byali and Snax have done amazing so far.
Siedzą ludzie.
So there's a couple storylines there.
Mam nadzieję, że uda mi się wam pokazać, jak wyglądają emocje i jak brzmią emocje, kiedy coś się dzieje, także poczekam na start rozgrywek i będziecie mogli też posłuchać, jak ludzie żywiołowo reagują.
And also, in talking to those guys, Taz wants to literally destroy Nip today. Like, he wants to send a clear message that, you know what, we can play this version of Counter-Strike. On the other hand, Nip knows that the sixth man of Virtus.Pro is the crowd.
Dobra, to czekamy na start finałów i zobaczycie, jak to wszystko wygląda.
And that's obviously only one hit.
Dobra, udało mi się usiąść w jakimś ciekawym miejscu i pokażę wam, jak wygląda rozgrywka.
It's going to be interesting. Weapon and you're going to see some headshots from the Swedish guys.
Widzimy teraz na ekranie w sumie, nie wiem kogo widzimy, o teraz widzimy gościa z Virtus.Pro i mam nadzieję, że usłyszycie, jak reaguje tłum na to, co się dzieje na ekranie.
So here we go. NIP starting on the CT side. Advantages NIP picking CT, probably a goal. And Virtus.Pro are very confident players. Information just going down to the hit Asher picks up the first kill. It's an extra headshot to get right, and he'll put it down.
Mam nadzieję, że to słyszeliście.
And that's the big man you want to take down.
Od razu bardzo żywiołowa reakcja, a jak tylko Polakom udało się
Bomb planted by them as well on that A site. They've got 4 players in there, and Snax coming in and every round.
By the crowd, as Virtus.Pro are three men to the good now, and NIP in real, real trouble.
Mam nadzieję, że to naprawdę słyszycie, bowiem tłum reaguje niesamowicie.
It's Friberg and Xizt to try and bail them out here as Snax pushes himself out.
Zobaczcie, spróbuję.
It's caught by the bomb, but Friberg's been dropped. It's all on Xizt. He's got two.
Powiem wam szczerze, atmosfera tych finałów jest...
He's going to have to get five if he wants this one. Access playing. They pick up the pistol round.
Zobaczcie, już udało się Polakom wygrać.
Crowd.
Już mamy pierwszy mecz.
Very, very good start and very pistol round by Virtus.Pro, and everyone is cheering for them.
Także
It is just crazy.
Here was 8 like was party free, and there was already 3 or 4 guys ready to just go behind the bomb and be in the perfect fight and just wait the 4 Swedish players.
coś naprawdę niesamowitego. Ja takie okrzyki pamiętam, jak byłem na Stadionie Narodowym, tam pracowałem jako obsługa, to na meczach Polski i
That was an excellent play from Virtus.Pro.
Now, the moment up, NIP are able to do a lot of damage here on this first eco round.
kilku tam graliśmy przeciwko Rosji, Grecji, jeśli dobrze pamiętam. Tam był taki doping, tam były naprawdę taki hałas i tam był taki tłum.
We've seen their first eco round in this tournament just be turned on its head so often that the amount of going to Deagle rounds and Deagle up rounds really work for you.
Tutaj gramy tylko albo aż w gry komputerowe, a mamy znowu naprawdę niesamowity doping, niesamowite emocje.
Yeah, I've seen the time on CSGO, it has been proved several times, but the pistols in the Kevlar must not be underestimated.
Pokażę wam jeszcze, co się dzieje tam na drugiej części Spodka.
Because the P250 and P2CV, they are extremely strong.
W tej chwili śledzimy Neo.
But you can see that Virtus.Pro Virtus.Pro doing all control.
Powiem wam, co się będzie działo, jeśli tak naprawdę zrozumiem.
But NIP really recovered.
Jest Taz.
Taz jumps out, he's fighting first man, goes for the kill.
Teraz udaje się Tazowi do kogoś strzelać.
He's in real trouble here, Taz.
Czy tak, chyba
First man down, 2 rounds to go for NIP and 3 frags in the road.
Tazowi udało się kogoś zabić. Dobra, ja się przesuwam na ekran, żebyście widzieli również rozgrywkę.
And it's Xizt again, last man standing between a rock and a hard place as the bomb is also in that site.
I co, może po prostu popatrzmy, jak to wygląda. I Polacy wygrywają drugi mecz.
They are moving it good, and that was a real test. So Virtus.Pro overcame.
Yeah, 100%. That was top pick about 3 NIP players with pistols and Kevlars, but Virtus.Pro, they are starting extremely great.
Bardzo szybko, naprawdę, niesamowicie szybko to idzie. No przyznam szczerze, w CSGO w wykonaniu zawodowców to jest naprawdę bardzo szybka, bardzo emocjonująca gra.
They are playing all five together. They don't want to get kicked out. That's how you have to start a grand final like that.
Teraz przygotowują się do kolejnej mapy, kolejnej potyczki.
And if they continue like this, then they're in very good shape to win all best of 3.
Na razie 0-2 dla Polaków.
Virtus.Pro on their map, in their home.
Gramy właśnie teraz, już możecie zobaczyć Ninjas in Pyjamas, czyli ninja w piżamach ze Szwecji.
NIP
Wciąż widzimy mapę. Może zobaczymy teraz
will need to name this round, try and create something.
coś więcej na ekranie. O, tutaj
Virtus.Pro will sit through the middle,
mógł caster coś narysować na ekranie.
push in, leading the side.
Granat poleciał w kierunku przeciwnika. Jest! Trafiony! Udało się granatem pokonać przeciwnika. Także jak na razie, no, z tego co widzę, to dominacja Polaków naprawdę absolutna.
VP will actually lead through. It's Friberg from behind. Friberg has to deliver. He's called people reloading. He's got to go
O tak, nawet to był Pol.
And VP get their second frag.
Czyli kolejny kill.
Pasha pushing for number 3. And VP may be able to close this one out without losing a single man.
Naprawdę Polacy nie tracą zawodnika. Kolejny kill.
It's last man standing.
Został jeden przeciwnik i kolejny kill. Wszyscy, cała piątka przeciwników ubita.
It's all here. Pistol round into ecos again.
Niesamowicie naprawdę to szybko poszło.
But Keep right.
Polacy naprawdę, jak to się mówi po angielsku, are on fire, powiem wam szczerze, nie dają żadnych złudzeń przeciwnikom.
They are on the other side,
Szwedzi po prostu bezradnie tylko przyjmują razy, przyjmują baty, przyjmują cięgi.
Perfect one here enabled by only has a pistol. But now the first gun round, that's going to be way more exciting.
Szkoda, że takich emocji nie możemy oglądać dla World of Tanks, ale może jeszcze będzie okazja.
Massive moment here for NIP.
Na razie strzały w ciemno, taki blind shot. Może coś tam się uda trafić przypadkiem kogoś przybiegającego.
Up 3-0 here, the grand final, $250,000 prize purse.
Zobaczmy sobie ostatni pojedynek i wrócimy, kiedy on będzie miał się ku końcowi.
A new era of Counter-Strike showing itself in all its glory to 100,000 people online.
Także czekamy.
Welcome home.
That was Virtus.Pro, they know what they want to do and they are playing great.
Zobaczcie, lecą granaty za ścianę, poleciały 3, 4, o, komuś ktoś przypadkiem dostał nawet.
They're attacking. Ends up being the best trade.
Forrest is going to be the man who sees the action as going through the tunnel.
I teraz czekamy na rozwój zdarzeń.
Will be one, will be Forrest now to try and hold on to that site.
Są Polacy wyświeceni, że tak powiem, zauważeni.
Fraglo's in there as well. Comes around the corner, Fraglo one, Taz shuts him down, but Forrest in the rear gets himself a headshot onto Taz.
Pierwszy Szwed ubity. A, przepraszam, nasi dwa już niestety zginęli, także teraz sytuacja nabiera trochę większych rumieńców.
And NIP managing to go bomb down as well. Neo will make the crossover. Forrest has fallen back. He doesn't have health, does have reinforcements coming in the shape of Fifflaren.
3 do 4 na razie dla Szwedów.
VP will want to get that bomb down and get to a 3-on-4 after plant. As NIP wait for it.
Czai się w tej chwili Szwed.
They have two coming from either side. Neo gets the first frag.
Udało się ubić 3 do 2.
Fifflaren down. And Fifflaren only has Forrest on that side.
Także teraz czekamy, czy uda się Polakom.
He's really low health, but has got himself the kill on the Neo.
Jest 2 do 2.
Hatchet comes in.
Walka teraz, walczymy do końca.
It's Snax 1-on-2 as Snax will see Get Right coming straight at him, but it's Xizt who puts him down, and NIP are on the board.
Zobaczymy, czy uda się Polakom wyciągnąć tę bitwę. Nie, niestety Polacy przegrywają pierwszy mecz, także w tej chwili
Great retake.
Great retake, even though there was no one on the B bomb side to cover the 5-man push from Virtus.Pro, they managed to take men down 1 for 1, and in the end there were 4 Virtus.Pro way great right now.
3 do 1. I tak jak mówiłem, wracamy, gdy finał będzie miał się ku końcowi. Cześć ponownie, pokazuję Wam końcówkę pierwszej rundy.
They are playing just so great.
W tej chwili jest 7 do 14 dla Polaków.
This is map one if you're just joining us. It's a best out of three.
Jeśli dobrze pójdzie, to będzie to ostatni mecz tej rundy i Polacy będą wygrywać pierwszym dużym punktem.
Will be Inferno next, then Dust 2 if we need it. Virtus.Pro
Poprzednia runda była naprawdę bardzo emocjonująca.
ready to set off into the game.
Jeden z Polaków oddał piękny strzał z karabinu snajperskiego, zabijając tam jeszcze przeciwnika.
Lighting this crowd up once more. Here will come NIP in towards the A site.
Mówię, jeśli to się uda, to naprawdę usłyszycie brawa, wrzawę.
Hatchet with a grenade, himself Fifflaren.
Także czekajcie.
This is one teammate of bomb going in there.
Ja zaraz mikrofon podniosę i usłyszycie, co się dzieje.
It's going to be Get Right who is there, but they exchange frags again.
Jeszcze nie, jest 3-2 niestety.
Get Right with two, Xizt gets one, and NIP have a 3-on-2 off.
Na ten moment przegrywamy.
They're ready to plant as well.
Czy Szwedzi się podniosą z tej sytuacji?
With Get Right on the bomb site. Xizt is in there, and Get Right will leave the site.
Czy jednak Polacy, czy uda im się wygrać?
Try to help Forrest as they want to go down towards, I thought CT spawn, because that's where Snax is coming from.
Zobaczmy, jak to się skończy.
But no, Snax gets himself the kill onto Get Right.
2 do 2, czyli no teraz mamy walkę bardzo sprawiedliwą.
And now Forrest and Xizt will have to hold on to that site, and they do very, very well so far.
Nie, i jeden Polak zginął niestety.
It's 1 versus 2.
I teraz został tylko Filip Neokupski.
It's Neo for the round. Forrest low on health, and Neo knows exactly where he is, but Xizt is going to play a huge, huge role in this as Forrest dances and holds off Neo.
I zobaczmy, co się stanie.
Neo thought he was going to get in there, does get the kill, but the bomb will fall regardless, and Neo will escape.
Dobrze, Neo udało się. Nie, niestety. Mimo że Neo udało się pokonać jednego przeciwnika, to
And we won't.
And that was a perfect play from Forrest.
bomba wybuchła i nic z tego nie będzie, także jeszcze czekamy.
He has been dancing throughout, going all around the boxes. That was just, on one side,
To watch, and on the other hand, it was very, very strong and very, very good play.
Poczekajcie jeszcze chwilę ze mną.
10 seconds, easy.
Yeah, 100%. And once the bomb is burning up, then you get the round.
Myślę, że następna runda już powinna być dla nas.
That's what it's all about. So Forest played it incredibly well.
Czekamy. 8 do 14.
14-8.
Polacy naprawdę świetnie grają. I zobaczmy, jak to się skończy. Czy to będzie, czy może tym razem będzie to ostatnia runda. Ja już się przygotowuję, żeby wam pokazać cały spodek.
Crowd cheer them on, but Forest silences the crowd with a headshot onto Neo.
Czekajcie, no na razie niestety Neo zginął pierwszy.
Pasha looking to level things up, but as he peeked, he was picked off.
Szkoda tego strzału, teraz ginie drugi. Pasha Biceps ginie trzeci.
Xizt with a big round. Get Right gets himself another one, and it'll be NIP 3 frags to the good here.
No to ta runda chyba niestety Polakom się nie udała.
Only Bjarne can stop.
Już na start stracili trzech zawodników, teraz już czwarty.
Virtus.Pro with just Snax left standing here on what was a save round for them.
Także no to niestety myślę, że jeden zawodnik nie ma szans przeciwko czterem.
Go to 14-9.
And NIP were missing that they back.
Medalu prawie Kołobanowa dla CSGO nie zdobędzie.
They are going to be 14-9 right now. And
Bomba została podłożona i no teraz tylko naprawdę to jest
the round that was played by Virtus.Pro, they only had one sniper to work with in the hands of Pasha, so he was the man to take down for NIP.
walka na przetrwanie. Nie ma to większego sensu, bowiem nie wiem, czy zdarzają się na takim poziomie sytuacje, w których jeden gracz potrafi pokonać czterech.
And Pasha, even though he had this sniper, couldn't make everything he wanted with it. And Forest gets back down.
Zobaczymy. No, tak jak mówiłem, runda niestety przegrana przez Polaków.
Pasha, he wanted to play the whole round with himself. That could have worked, but once he was down, then Virtus.Pro were almost sure to lose the round.
Może, to jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Zobaczymy, pozwólcie, że
5 round advantages though for Virtus.Pro, very much in the driving seat here on map 1.
odzoomuję. Tak to wygląda mniej więcej cała scena.
NIP, what do you do on this situation?
To, co widzicie po środku, takie 6 takich kwadratów, to jest wejście oczywiście, a nie podium.
You know you're up against everything at this moment in time, but you believe in yourself.
Tamtędy zawodnicy wchodzą na scenę i podchodzą do swoich stanowisk.
Yeah, of course we believe in it. And Virtus.Pro, well, you can see that they have a shotgun, and they don't have any choice.
Czekamy. Liczę, że tym razem to już będzie ostatnia walka.
They need those rounds, and so they will play probably more aggressively.
Jest początek. O, przepraszam.
And that might be the downside of having such a huge lead. They are feeling very confident. They want to take the NIP players down.
O.
They don't want to let them any chance.
The Snax holding B with that. Oh, here we go.
Nie wiem, czemu jest taki problem z ostrością.
Pasha gets himself a headshot. It's Get Right that goes down, and Virtus.Pro get a crucial frag as Neo will look for another.
O, tym razem widzicie dobrze. No, teraz udało się Polakom już ubić dwóch Szwedów, także poleciał granat chyba błyskowy.
He extends out. The next one will come in from Pasha to Xizt. NIP dropping like flies now. Fifflaren was ready to come over towards B, and Friberg will go. Forest is a decoy trying to cut someone off as they go over from A, and it's Taz who'll see it.
Polacy mają pełny skład, w tej chwili właśnie spadł niestety Neo.
Friberg gets himself one onto A, as it'll be Friberg down by Pasha.
Także Szwedzi się bronią.
And here's Fifflaren to try and hold the fort, but he can't.
Jest, zostali tylko dwaj Szwedzi, jeden Szwed.
It's Forest that goes in as NIP have just one man left standing up against three, but this is a man that really can.
I uważajcie teraz, jeszcze się bronią. Zobaczcie, 1 na 3. 1 na 3, zostało 42 sekundy bitwy.
He's got the first, and he has Snax, Pasha and Byali all on.
I czekamy na końcówkę. Jeśli to się uda, to Polacy będą mieli pierwszy duży punkt, jeśli dobrze rozumiem zasady.
And this smoke is crucial.
The bomb, that's the prize.
Poleciał granat.
Can he see it?
Dostaje Szwed, jest.
Virtus.Pro have 6 match points.
And once again, Pasha with 3 kills, 3 immense kills onto the Swedish guys.
Look at the body of NIP. There's one guy that stands by, and this man, Get Right.
Get Right had he fragging once, he's in the mix of things.
A, przepraszam, oczywiście znowu się wykazałem niekompetencją i brakiem znajomości tematu.
In a quiet game by Get Right standards, we hold Get Right to a different standard than we hold everybody else in the world.
Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Okazuje się, że teraz dopiero publiczność krzyczy ostatni, więc gramy do 16 punktów.
Let's see what he can offer for NIP with his pistol.
Wydawało mi się, że wcześniej była gra do 15. No to cóż, liczę, że po tym ładnie wyciągniętym meczu tym razem Polakom uda się dokończyć. No gramy już dobrych kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt minut.
Virtus.Pro will hold back and unleash into and Forrest.
Udało się pokonać pierwszego Szweda, drugi na ogryzku został.
Forrest, though, picks off Pasha. Pasha is like a man possessed at the moment.
Teraz śledzimy akurat Taza.
He is simply unplayable.
Udało się ubić drugiego Szweda, trzeciego Szweda.
Snax gets himself one and another. Get Right, though, in on the double
I teraz jest ostatni, jest, wygrana!
And they have one hand on that trophy. Ladies and gentlemen, Virtus.Pro are on fire right now. And who would have believed just 5 short days ago that Virtus.Pro could be one map up against NIP in the grand final of the EMS 1?
And you can see the whole crowd makes fun of it. They are thinking about Virtus.Pro is already in the spotlight. But you know, one more thing they can often win, and that's gonna be a very, very hard task. Sorry. Second map, Inferno. This map is gonna be probably way more tough for Party Guys.
You know, there's this romance in esports.
Mam nadzieję, że słyszeliście to tak jak ja. Na razie Polacy wygrywają i wracamy po krótkiej bądź dłuższej przerwie.
There's this romance in sport, full stop, that the underdog can do it.
Cześć wszystkim, słuchajcie, zdążyłem praktycznie w ostatniej chwili. To są już ostatnie momenty meczu, w którym Polacy prowadzą 15-10. I zaraz usłyszycie radość z wyniku, bowiem naprawdę ułamki sekund nas dzielą od tego, że Polacy zostali mistrzami świata. Ostatni przeciwnik z Ninjas in Pyjamas. Jeszcze chwila. Jest! Polacy zwyciężyli w Counter-Strike GO na imprezie Intel Extreme Masters. Są najlepsi na świecie. Spróbuję się przebić tak, żeby widzieć środek sceny. Także ruszam przez tłum. Uwaga, idę. Tutaj przy okazji widzicie strefę. Na środku Spodka jest Porsche, w którym sobie można pojeździć na stanowisku Kingstona. A ja w tej chwili się przemieszczam i zaraz powinniśmy móc zobaczyć naszych zwycięzców, naszych mistrzów.
Już widać scenę, zobaczcie. No i cóż, doszedłem na miejsce. Ekipa Virtus.Pro, przepraszam za to bujanie kamery. Ekipa Virtus.Pro złożona z samych tylko Polaków. Nie mylić z Virtus.Pro w czołgach, która jest głównie rosyjska. Polacy wygrywają turniej Intel Extreme Masters w kategorii Counter-Strike Go. Teraz przed nami... Słuchajcie tego. Wydaje mi się, że mamy powód do dumy, bowiem oczywiście są sportowcy uprawiający sport taki, powiedzmy, na świeżym powietrzu, którzy również zdobywają najwyższe medale, najwyższe osiągnięcia, ale okazuje się też, że w e-sporcie również jesteśmy potęgą. Oczywiście nie w każdej dyscyplinie, bo trudno być najlepszym we wszystkim, ale naprawdę widzicie, że na Intel Extreme Masters tworzy się praktycznie historia polskiego e-sportu. Polacy udowodnili, że są cały czas w formie. Widzieliście na żywo ze mną rozgrywkę, w której naprawdę mocno wygrywali. Nie pokazałem wam drugiej rundy, ale wynik 15-10, myślę, świadczy sam za siebie. Jak wychodziłem z wywiadu przed chwilą, stan bitwy to było 13-10. Uwierzcie mi, ledwo udało mi się dobiec na miejsce. Tak szybko te mecze trwają. Nawet nie dali wygrać jednej rundy w tym momencie, aby mógł szybciej się ustawić. Po prostu
From Intel.
O, to ciekawe. Teraz Agnieszka wychodzi na scenę. Agnieszka z Asusa, z którą przeprowadzę dla Was wywiad. Nie spodziewałem się, że ona będzie bohaterką na scenie. Także to jest fajna informacja, bowiem będę mógł z nią poruszyć ten temat. Agnieszka jest PR-owcem Asusa,
Now, of course, it is time to invite up here a team that has played phenomenally throughout this entire tournament.
ale okazuje się teraz, że
You've shown them love. Show them love once again for the Ninjas in Pyjamas.
w tej chwili oklaski dla drużyny NIP, dla ekipy szwedzkiej, która zdobyła drugie miejsce, ulegając Polakom w finale. No niestety, zawsze są zwycięzcy, ale też muszą być przegrani. Tym razem okazali się nimi Szwedzi. Dziękujemy im bardzo za naprawdę fajną walkę. Tutaj są naprawdę fajne emocje, ale też zasady fair play. Wszystko to wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
And of course, that means that it is my great privilege and honor to announce our winners, Virtus.Pro.
I teraz powitamy naszych zwycięzców. Uważajcie. Na scenę wchodzi ekipa Virtus.Pro. Pokażę wam na telebimie, bo mam lepszy widok.
Guys, it has been a phenomenal, phenomenal show. But please, look behind you. The honor is all yours. You are the champions of the EMS 1 Katowice. Ladies and gentlemen, make some noise for Virtus.Pro! One more time, the champions.
Ladies and gentlemen, one more time for your EMS 1 Katowice champions, Virtus.Pro!
And that is it from the EMS 1 in 2014 as we look to a new dawn with ESL 1 next. Of course, on the stage right now, we're headed towards StarCraft 2. But before we get there, a quick thank you to all of the people involved in EMS 1, all the people in the background, our commentary team who've delivered 4 fantastic days of commentary, to Lauren, to Jason, to Scoots, to all of the players who stepped in to help us out on the analysis desk as well.
Dobra, moi drodzy, na ten moment kończymy filmiki związane z CSGO. W tej chwili będzie rozgrywany finał StarCrafta 2, a na wieczór szykuje nam się LOL, który myślę, że pod względem dopingu może pobić nawet ten finał CSGO.
We thank you very much. And finally, we are done for Counter-Strike, but you can be damn proud, Counter-Strike people.
Także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ta transmisja Wam się podobała i że cokolwiek słyszycie, bowiem ja faktycznie w tej chwili krzyczę do mikrofonu, który mam bardzo blisko ust, ale tu jest naprawdę tak głośno, tak fajnie, że nawet jeśli nic nie usłyszycie, to myślę, że Wam się filmik spodoba.
Don't go too far away, we're going to change channel, but next up, it's $100,000 on the line for StarCraft 2.
Dobra, dzięki, do następnego, cześć!